Pogoda miała być tragiczna, a okazuje się, że jest na razie fantastyczna. Ładnie się zrymowało.
Witam pan, pana, witam państwa.
Dwa złote medale w konkurencjach w zawodach Iron Challenge Nyn Tattoo Championship of the Battle in the Wetlina Championship Malborku.
W Krakowie.
Zamek Krzyżacki.
Ogromne gratulacje, Marcin.
Dziękuję bardzo.
Dobra, i teraz nie ma pobity, lecimy.
Nie ma bez pobity, nie będę bił.
Tak, tak, tak. No. Tatuś tu uwolnił ponad stu więźniów tego gułagu, kurwa. A ty masz dwójkę z matematyki, kurwa.
W skupieniu po cichu liczy sekundy tam z tyłu, widzicie go?
Bardzo długo się przygotowywałem. Było ciężko, była trudna ry rywalizacja. Było bardzo...
Mateusz ewidentnie wyrasta w roli faworyta, ale dalej jednak... Prezydencie, jeden na remis, jeden na remis i ostatnia strzała. No takich emocjach.
Toka!
No. Co? Nie wstaje?
Cały rok przygotowywałem się do tego.
Chyba woda po parówkach. Strasznie trudny banan.
Jeszcze mu daj. Możemy dokładkę.
No, da.
Dobra.